Dzień dobry, witamy. Dzisiaj zaczynamy odcinek z czymś zupełnie innym niż ostatnie. Nie będą to ani karty sportowe, ani dokładnie, a tym razem zabieramy się za Pokemony.
Lego. Pokemony.
Pokemony lubimy, Pokemony zbieramy, poke- zbieramy je od bardzo dawna i no i po prostu chcieliśmy pokazać, co zbieramy, jak zbieramy, podzielić się z tym. Jest dużo osób, które też uwielbiają poksy, więc, więc tym bardziej jest to spoko, nie? Ok, dzisiaj otwieramy sobie takie coś. Elite Trainer Box Pokémon Go. Dlaczego Pokémon Go? To jest seria dziesięć i pół, e, która wyszła już, no już spory czas temu. E, ale nie mamy jeszcze kompletnego albumu. Brakuje nam, jak się łatwo domyślić, wielu, wielu, wielu rarek. E, I na nie będziemy dzisiaj polować, więc tak, brakuje nam jednej złotej e, i brakuje nam mm, rainbowów. I rainbowów chyba nie mamy, albo jeżeli mamy, to, to, to jednego, dwa. Więc każdy kolejny się przyda. Co mamy w zestawie? Oczywiście e, książeczka, bo jakby ktoś jeszcze nie wiedział przypadkiem, to mamy książeczkę z opisem, z listą kart, a to, co nas, to co jest dla nas obiektem pożądania, to właściwie głównie ta ostatnia strona.
Uuu. My, my tego nie mamy, my tego nie mamy.
Tak, dokładnie. No i tutaj kilku e, V, V i V-Starów też nam brakuje, więc na to będziemy polować.
Top Masterów takich.
Tutaj mamy jakiś kod do gry. <clears throat> Ok, pudełeczko, pudełeczko.
I otwieramy. I otwieramy.
I co my tu mamy? Oczywiście znaczniki, znacznik V-Star, piękne e, koszulki, e, karta z Mewtwo V.
Wow. Wow.
Bardzo jest fajna i ona jest właśnie jakby, ona jest specjałem dla, dla tego boksu.
No bo, bo chyba prze, bo chyba przez tą kartę zrobili takie tło.
E, przekładki. <laughs> Możliwe. E, ok, to sobie wrzucamy na bok.
Na razie nam jest
E, paczka energii.
Energy, energy też, też jest na...
E, tam są jeszcze w środku kości, ale to też nas za bardzo nie interesuje.
No.
I mamy, ile tutaj jest? dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć booster packów. Więc lecimy z otwieraniem, nie będziemy robić e, dużych pauz. E, otwieramy szybciutko.
Nie będziemy...
Bierzemy po kolei.
Dwa, trzy, cztery. Raz. Paczka dla Konstantego. Ja otwieram kolejną.
Energy. Splor. Dobra. Mamy.
Charmeleon, Eevee, e, Natu. Dobra, lecimy dalej, lecimy, nie ma czasu.
<gasps>
Jej! Piękny strzał na początek. Bomba. Bomba, bomba, bomba.
O nie, nie, nie.
Wspaniałe. Melmetal, V max. Elegancko. Od razu, od razu bierzemy koszulki.
Przygotować koszulki. Przygotować koszulki już na, na wszystkie takie dobre karty. To jest dobry traf.
Bardzo dobry traf.
I bardzo rzadki. My jeszcze chyba tego nie mieliśmy.
Proszę bardzo.
W koszulce tak wygląda. Chyba nic się nie zmieniło, tak?
Super. Lecimy kolejną paczuchą.
Z kolejnym.
I Konstanty otwiera. Rób kostek tak, żeby wszyscy widzieli. Bo na razie nikt nie widzi, co tam masz.
No i nic.
No i nic. No to kolejna paczka.
Ale mieliśmy trafa, że, że, że znaleźliśmy taki, coś takiego, prawda?
Bardzo duży traf. Fajnie.
A propos, zasubskrybujcie kanał O G R Old Geeks Room, kliknijcie guzik powiadomień.
Powiadam. To teraz ja otworzę szybko. Zobaczymy, czy ja będę miał trochę szczęścia.
No, to jest nasze wspólne.
Okej, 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 okej i puściutko.
Okej. A,
No niby też metal, ale jakby nie ten.
czekaj!
No.
Dobra.
Dobra, chuchnięte na szczęście.
Okej. Obstawiam, że będzie jakaś fajna karta.
Obstawiasz, że będzie fajna?
No.
No to proszę cię bardzo.
No okej, powiedzmy.
Powiedzmy, powiedzmy, że fajnie.
Mamy Pikachu w czapeczce. No karta jest fajna, co prawda
Hip-hop, to jest hip-hop Pikachu.
Hip Hop Pikachu. Karta fajna, co prawda nie należy do tych wartościowych, ale, ale ładna.
Ale spoko.
Bidoof, Magikarp, Melmetal, Rattata i kolejny Lapras.
Ha, aby było. No i nic. Chyba tylko w pie...
No chyba...
O! Chyba tylko w pierwszych jest tak fajnie. Chyba tylko w pierwszych jest fajnie.
A, no być może tak, ale raczej nie. Proszę.
Jak pod kiedyś odcinkiem no, pokazywaliśmy z kart piłkarskich, że i trafiłem <laughs> lewego.
No było tak.
Ej, nasz jakiego to monstera trafił?
A nawet nie pamiętam teraz.
Lipa.
Lipa. No to dobra, zostały nam jeszcze cztery paczuszki.
Widzowie, po, pochuchajcie, żeby było szczęście. Błagamy.
Tak, przydałoby nam się szczęście.
Pana Dziobaka.
A, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. Co ja, co ja robię?
Zapomniałem.
Zapomniałem się.
Dobra. Energy. Okay.
Slowbro, Lunatone, Natu, Ambipom, Slowpoke, Onix, Charmander, Eevee.
Obstawiam, że będzie kozacka karta. Obstawiam tak. Widzowie już.
Będzie co? V? V max.
Nie. To będzie to...
Jest V max. Już wiemy.
To będzie to... To, to chyba będzie to samo.
Okej.
Obstawiam, że to będzie to samo co to.
Okej.
To samo?
Bank. <laughs> Słuchajcie, w jednej, w jednej paczce dwa, dwa razy ta sama karta.
To samo. W jednym boksie.
No nieźle. Nieźle, nieźle, nieźle. Dobrze, no słuchajcie, no jakby nie było, ładna V max. E, trzymamy się tego, że, że polujemy na Rainbowy cały czas. Co prawda jeszcze nie trafiliśmy ani Golda, ani Rainbowa, za to mamy dwa V maxy. Dwa takie same V maxy.
Dobrze, zostały nam trzy paczuszki.
Aby tutaj było szczęście. Oby nie...
Oby było szczęście. Tak jest, oby było szczęście.
Oby było szczęście. Oby było szczęście. Moja piosenka na szczęście.
Tak jest, proszę bardzo. I robimy pod kamerą.
Box. Obstawiam, że nic nie będzie. A ty?
Obawiam się, że nic.
Dobra?
O nie. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Czy to...
Bardzo dobra. Bardzo dobra karta. Ja wiem, że to nie jest full art, ani rainbow, ani gold, ani nic. Ale jest to do-, dobra karta.
Ale że... Proszę?
Numerek cztery w kolekcji Radiant Venusaur. Bardzo dobrze. Bardzo dobra karta.
Mogę powiedzieć.
I chciałem zaznaczyć, że jest ona rzadka. Bardzo ładny. E, rarka.
Naprawdę?
Mm, naprawdę, to jest rareczka, tak.
Tylko nie tak ładna jak ty.
Więc, no tak, nie jest full artem. Dobra, przedostatnia paczka.
Jedna twoja, jedna moja.
Dobrze.
To będzie twoja.
Czyli tą ja otwieram.
Tak.
Ok.
I pamiętajcie, cztery,
Raz, dwa, trzy, cztery.
cztery karty do tyłu.
Tak.
Stop, stop, stop. Coś mi tutaj nie pasuje.
No coś nie pasuje, ale to już trudno. Pistor.
Tutaj obstawiam, że nic nie będzie.
Też tak myślę. Numer.
Szczurek. No i nic. Teraz moja.
Echo. I ostatnia, paczu-, ostatnia paczucha
Pustka, pustynia. O! Ojojoj.
dla Konstantego. Wow. Jakiś chaos się tutaj wkradł.
Jakaś impreza.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Nic nie będzie.
I proszę Konstanty.
Okej. To Energy, ogień, dobra, tak.
Spark, Blanche, Onix, Eevee, Numel, Tranquil,
O!
Bulbasaur i powolutku, powolutku, bo coś mi chyba ta...
Obsta-
A, Mewtwo V!
O!
Super.
Trzy mega karty.
Cztery mega karty.
Cztery?
No cztery, cztery. Tutaj mamy Mewtwo V.
Dobra.
A
N- nie, pięć mega kart. Pięć.
szalona karta to to nie jest, ale jest ok.
Pięć mega kart. Bo jeszcze
Tak, no jeszcze jest ten Mewtwo. Dobrze.
dwóch miód.
E, więc podsumujmy.
Ej, ale się ułożyło, że dwóch takich samych i dwóch Mewtwo.
Tak, podsumujmy. Mamy e, Melmetal V Max, Melmetal V Max, Radiant Venusaur i Mewtwo V.
I kolejny.
E, nie najgorzej, nie naj... no i oczywiście ta promówka e, z, też z Mewtwo V. Dobrze. Dobra, dziękujemy za oglądanie, życzymy miłego dnia, zapraszamy do komentowania, lajkowania, subów i wszystkiego innego.
Ale fa- I nie mogę się doczekać, aż, aż wbijemy dziesięć tysięcy.
Tak, najpierw musimy wbić sto, potem tysiąc, potem dziesięć tysięcy. Tymczasem dziękujemy, pa pa.